W Muzeum Polskiego Przemysłu Siarkowego w Tarnobrzegu można oglądać radioodbiorniki z lat 1922-1939 oraz polskie odbiorniki lampowe z lat 1948-1973. Pochodzą one z kolekcji księdza Ryszarda Piaseckiego z Dąbrowy Tarnowskiej, a prezentowane są na wystawie czasowej zatytułowanej Radio Nostalgia.
Pokazuję tutaj dwa tematy. Pierwszy temat to jest właśnie rozwój radia. Od początku, prawda, do roku 1939 właściwie wojna zastopowała ten rozwój. Oczywiście rozwój techniki radiowej był, ale to był w wymiarze wojskowym bardziej niż takim cywilnym. Więc pokazuję odbiorniki bardzo proste, ale równocześnie i cenne, bo mam odbiorniki w kolekcji, które są z 1922 roku, a pamiętajmy, radiofonia broadcastingowa, czyli rozsiewcza, rozpoczęła się w roku 1920, czyli 2 lata później i już mam te odbiorniki, ale jeszcze wracam temat do historii BBC. Słynne angielskie BBC rozpoczęło właśnie w 1922 roku nadawanie. Więc mam z początku, że tak powiem, BBC. Polskie Radio, dla przypomnienia, rozpoczęło próbne nadawania w 1925 roku. I drugi temat, chciałem pokazać PRL ten wczesny w technice radiowej. On był dosyć, może można powiedzieć, siermiężny ze względu na braki materiałowe, ale techniczne rozwiązania były znakomite. Znakomite były i to wszystko pokazuję w tych odbiornikach, które się zachowały.
Na ekspozycji prezentowanych jest kilkadziesiąt radioodbiorników, począwszy od najstarszych detektorowych, pochodzących z końca XIX wieku, poprzez radia produkowane po I wojnie światowej do 1939 roku oraz powojenne polskie urządzenia produkowane przez Zakłady Radiowe Diora w Dzierżoniowie oraz Zakłady Radiowe imienia Marcina Kasprzaka w Warszawie.
Tutaj pokazuję odbiorniki. Odbiorniki angielskie, głównie firmy Marconi, bo mam sentyment do Marconiego, poprzez odbiorniki polskie, chociażby takiej firmy Elektrit, która już nie istnieje, ona istniała kiedyś w Wilnie przed wojną. Niestety wojna przerwała produkcję, potem były rozmaite perypetie, ale to już zostawiam. Mamy też Philipsy polskie, które były produkowane w Warszawie, mamy Telefunkeny oraz inne radia z różnych państw europejskich, które obrazują rozwój tej radiofonii.
Jak informuje ksiądz Ryszard Piasecki, spora część radioodbiorników tworzących jego kolekcję to urządzenia odrestaurowane i gotowe do użycia. Które z nich są najcenniejsze i mają dla ich właściciela wartość sentymentalną?
Każde radio jest cenne, dlatego że przeszło przez moje ręce, wygłaskałem je, naprawiłem, uzupełniłem. Natomiast tutaj, no oczywiście te, które są najstarsze, mam to dwa radia z 1922 roku, Marconiego Krystal A, tam w tamtej gablocie na drugiej półce, no i także tutaj mam radio też z 1922 roku, dwulampowe już, gdzie audycję można odbierać było przy pomocy takiego ogromnego głośnika tubowego. No oczywiście sentymentem ogarniam wszystkie konstrukcje z okresu międzywojennego, ale polskie. Mam tu Elektrita, mamy Philipsa, mamy Telefunkena.
Oprócz radioodbiorników na wystawę składają się fotografie, znaczki i inne artefakty związane z radiofonią. Wszystko to można oglądać do końca wakacji. Ekspozycja będzie dostępna dla zwiedzających do 1 września.